W dwa tysiące dwudziestym drugim roku kupiłem projekt jachtu i zacząłem budować go samodzielnie. Nie jestem szkutnikiem, nie mam za sobą lat doświadczenia w stoczni. Mam za to cel. Chcę popłynąć tym jachtem po Bałtyku, a potem może nawet dalej, aż na ciepłe wody Morza Śródziemnego. Na tym kanale pokazuję krok po kroku, jak powstaje moja łódź. Zapraszam w podróż, od wyboru materiałów, przez konstrukcję, aż po pierwsze fale pod kadłubem.
Dzisiaj jest sobota, dzień wolny od pracy, mogę się pobawić. Przygotowałem sobie już zabawki. I to, co chciałbym teraz zrobić, to po prostu zrobić sobie tymczasowe ogrzewanie. Stwierdziłem, że wykorzystam do tego webasto, które posiadam jeszcze z tej pseudo-szkutni mojej, która była, no i została rozebrana oczywiście. W związku z tym w tej chwili muszę sobie zapewnić jakieś grzanie w środku, bo tak naprawdę jeżeli kabinę mam już prawie gotową, powiedzmy, no to szkoda by było zaprzepaścić tych kilku miesięcy po prostu i nic nie robić. Więc stwierdziłem, że sobie tam podłączę po prostu to ogrzewanie. No i w tym celu zamówiłem sobie folię. To jest taka folia, z której zrobię sobie wejście z zamkiem do środka. Zamówiłem sobie też dłuższą rurę do webasto, taką trzymetrową. Swoją drogą nie wiem, czy to w ogóle się uda, bo podobno czujnik może wykryć nieprawidłowości i po prostu to nie pójdzie z tak długą rurą. Może się okazać, że ta, którą mam w zestawie, lub metrowa na przykład może być najdłuższa. No to wtedy będzie klapa niestety. Ale zobaczymy. Do odważnych świat należy. No i teraz kupiłem też taśmę do tego, chcę to dobrze owinąć, dlatego że jak później pokażę Wam na filmie, to po prostu to ogrzewanie będzie stało dosyć blisko kabiny, nie będzie zamontowane w docelowym miejscu, no bo przecież muszę jeszcze to wszystko tam wymalować sobie w środku i dopiero wtedy będę robił instalacje docelowe. I zanim to nastąpi, to po prostu to ogrzewanie będzie stało na takim drewnianym stojaku. Swoją drogą ten stojak miałem już wtedy, ale musiałem go po prostu zdemontować. Znaczy musiałem, zdemontowałem i źle zrobiłem w sumie, bo mogłem zostawić i w tej chwili mógłbym sobie to po prostu zainstalować. A tak to muszę go zrobić od nowa. No ale nie jest to zbyt dużo pracy, poza tym bez przesady, tam pięć minut w te czy w tą, to już nie, nie robi. No i kupiłem folię taką ogrodową.
do tego, żeby po prostu sobie zrobić tymczasowe, że tak nazwę to ładnie, oszklenie. Szyby po prostu takie foliowe sobie zrobię, zanim zainstaluję tą pleksji docelowo, bo przecież nie mogę zrobić tego w tej chwili, czeka mnie malowanie, wszystko będzie brudne, porysuje się, uszkodzi. No niestety nie zdążyłem zrobić wszystkiego tak jak chciałem, bo zakładałem, że jacht będzie już cały pomalowany przed zimą, no ale i tak moim zdaniem dużo się udało zrobić, bo pogoda w tym roku była bardzo kapryśna. Wiadomo, że nie wszystkie warunki sprzyjają dobrej pracy, tym bardziej żywicy, więc no niestety, ale i tak nie jest źle. Więc zaczynam montować stojak do ogrzewania. I zrobiłem coś takiego. Tutaj odizolowałem oczywiście taśmą odporną na wysoką temperaturę. Tutaj zainstalowałem na stojaku sobie zasilacz, pompka, filtr paliwa. I to będzie zamontowane już w kabinie. Myślę, że swoją rolę spełni na czas, kiedy po prostu nie trafi to w docelowe miejsce. O. No i tyle. Będę musiał trochę to podwyższyć, bo te rurki po prostu wychodzą pod spodem, ale tam zrobię to już na pokładzie, jak już będę w środku montował. No i oczywiście tą długą rurę jeszcze muszę zainstalować. Ona tam leży z tyłu, bo na razie mam tą starą, krótką, bo chcę zobaczyć, czy to w ogóle działa. Tak naprawdę to powinienem to włączyć co jakiś czas. Jeżeli coś pójdzie nie tak, to tamtą rurę jeszcze będę mógł oddać.
Na dworze już ujemne temperatury. Dzisiaj rano spadła temperatura do minus siedmiu stopni. No ale zdążyłem przygotować wcześniej sobie konstrukcję, która zapewnia nie tylko ochronę przed śniegiem i mrozem, ale także odpowiednią wentylację. Tak to mniej więcej wygląda. Tutaj zrobiłem sobie wejście z tyłu. Plandeka jest naciągnięta na drewniany stelaż oraz wykonany z rurek P C V. To jest to rura do wody po prostu o średnicy czterdziestu milimetrów, tak żeby po prostu plandeka nie przylegała nigdzie do kadłuba ani nadbudówki.
Tutaj będzie wejście z folii remontowej, to za chwilę pokażę. A tutaj właśnie jest wentylacja. Powietrze tutaj swobodnie sobie krąży, więc nie ma obawy o nadmierne skraplanie, kondensację. Wracam do ogrzewania.
Widzę, że pompka działa, także wygląda całkiem nieźle. Chyba będzie tłoczyć ciepłe powietrze. Testy z tą długą rurą trzymetrową. O, jest dobrze.
No i webasto chodzi, a ja sobie montuję tutaj to wejście. To jest tak naprawdę taka kurtyna budowlana, ale mam nadzieję, że się sprawdzi. Będzie miała zamek, więc będę mógł tam się w środku zamknąć i robić. Oczywiście muszę zadbać o dobrą wentylację, ale hałas taki od tej pompki. Jakbym miał silnik jakiś taki, wiecie, dwusuwowy. No i mam drzwi wejściowe na zimę. Tutaj sobie zrobiłem folią dookoła też. Tutaj u góry mam wentylację. Tego nie będę zasłaniał na razie. A tu mam wlot powietrza też. Także nie zamykam tego tak szczelnie, żeby tutaj nie panowała jakaś wilgoć nie wiadomo jaka. To wszystko i tak jest zalaminowane, także w ogóle zero problemu.
Nic tu nie będzie się działo złego. Jest ciemna plandeka, więc promienie U V też nie będą wpadały. No ale na tej małej przestrzeni, jak sobie włączę to ogrzewanie, muszę je oczywiście wyciszyć jakąś gąbką. No to po prostu będzie całkiem nieźle i wydaje mi się, że tutaj będzie można co nieco zimą porobić. Na dzisiaj koniec, jeszcze posprzątam. To jest wlot powietrza, a znaczy wylot powietrza ciepłego, a wlot powietrza zrobiłem na zewnątrz, w kokpicie. No i tam tą rurę trzymetrową zainstalowałem, odizolowałem ją tą taśmą i tyle.